Przed chwilą podpisałem jeden z najważniejszych dokumentów planistycznych, a więc plan rozwoju technicznego, plan modernizacji technicznej do dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Ten plan jest konsekwencją wcześniej przyjętych dokumentów, a więc przyjęty przez Radę Ministrów w ubiegłym roku szczegółowych kierunków rozwoju sił zbrojnych, następnie przyjętego przeze mnie programu rozwoju sił zbrojnych. Ten plan zakłada modernizację o wartości, uwaga, to bardzo ważne, stu osiemdziesięciu pięciu miliardów złotych. To jest o czterdzieści pięć miliardów złotych więcej niż plan poprzedni. A więc jest to rekordowy plan, jeżeli chodzi o wartość. To jest oczywiście duże wyzwanie, ale także duża szansa rozwoju zdolności obronnych Wojska Polskiego. Chciałem Państwa zapewnić, że w sposób zdecydowany i skuteczny będziemy zmieniać oblicze Wojska Polskiego, w sensie wyposażać Wojsko Polskie w nowoczesny sprzęt, liczniejsze Wojsko Polskie, bo to też jest cel, który sobie postawiłem. Będziemy konsekwentni w tych działaniach. Plan modernizacji technicznej to swoista mapa drogowa, to jest dokument, który stanowi fundament rozwoju polskich sił zbrojnych. W tym dokumencie zawarte są też priorytety, jakie postawiłem, a więc przede wszystkim flanka wschodnia. Powołałem nową dywizję zlokalizowaną na wschód od Wisły. Zasadniczo, co do zasady, nowoczesny sprzęt będzie kierowany właśnie tam. Wzmocnienie flanki wschodniej jest działaniem zorientowanym na wzmocnienie zdolności bojowych Wojska Polskiego, ale także stanowi znaczące wzmocnienie całej wschodniej flanki Sojuszu Północnoatlantyckiego. Wśród priorytetowych programów chciałem podkreślić przede wszystkim kupienie samolotów piątej generacji. Dlaczego właśnie ten sprzęt uważam za niezbędny i za priorytetowy? Dlatego, że po pierwsze samoloty wielozadaniowe piątej generacji zmultiplikują zdolności bojowe części floty Sił Powietrznych Wojska Polskiego, myślę tu o samolotach F szesnaście, pozwolą na zastąpienie wysłużonych samolotów postsowieckich Su dwadzieścia dwa i mig dwadzieścia dziewięć, samolotów, które, mówiąc wprost, mają niewielką przydatność na dzisiejszym polu walki, i samolotów, które podczas ćwiczeń w ciągu ostatnich lat ulegały awariom.
Dochodziło do wypadków, również jednego wypadku tragicznego w skutkach. Oczekuję zarówno od szefa Sztabu Generalnego, jak i od szefa Inspektoratu Uzbrojenia, oczekuję podjęcia natychmiastowych działań, żeby zrealizować to, to zadanie, to priorytetowe zadanie. Chcemy zakupić trzydzieści dwa samoloty wielozadaniowe piątej generacji. Kolejnym priorytetem jest budowa polskiego własnego systemu antydostępowego. W terminologii natowskiej system antydostępowy nazywany jest A dwa A D. Chodzi o obronę przeciwlotniczą. Chodzi o to, żeby do już zakupionych rakiet średniego zasięgu Patriot, systemu Patriot, żeby z nim zintegrować również rakiety krótkiego zasięgu produkowane w Polsce. Jest to szansa dla polskiego przemysłu zbrojeniowego. Zależy nam na transferze technologii, zależy nam na tym, żeby polski przemysł zbrojeniowy w tej dziedzinie należał do najlepszych. A więc realizacja programu Narew stanowi kolejny z priorytetów. W plo-, w planie modernizacji technicznej wśród priorytetowych zadań wymieniamy także kupienie śmigłowców szturmowych. Jak Państwo wiecie, w tym roku podpisana została umowa w sprawie kupienia śmigłowców Black Hawk dla wojsk specjalnych. Trwa przetarg. Jestem dobrej myśli, zostanie rozstrzygnięty już niebawem. Przetarg w sprawie śmigłowców do zwalczania okrętów podwodnych dla marynarki wojennej. Śmigłowce szturmowe to kolejny rodzaj sprzętu wojskowego, który jest niezbędny dla podniesienia zdolności bojowych Wojska Polskiego. W planie modernizacji technicznej kładziemy nacisk także na kupienie nowoczesnego sprzętu kryptograficznego, informatycznego dla wojsk obrony cyberprzestrzeni. Nakłady na wojska obrony cyberprzestrzeni wyniosą trzy miliardy złotych. Odbudujemy także zdolności bojowe marynarki wojennej. Przygotowaliśmy rozwiązanie pomostowe dotyczące okrętów podwodnych. Nie rezygnujemy z żadnego z programów dotyczących rozbudowy polskiej marynarki wojennej. Dalej będziemy rozbudowywać wojska rakietowe i artyleryjskie oraz wojska pancerne. Jak Państwo wiecie, podpisaliśmy kontrakt w sprawie kupienia systemu HIMARS, dywizjonu HIMARS, nowoczesnego sprzętu, sprzętu, w który dotychczas nie było wyposażone Wojsko Polskie. To jest broń, która znacząco wzmacnia zdolności bojowe Wojska Polskiego.
A wszystkie te działania służą temu, żeby Wojsko Polskie było wyposażone w nowoczesny sprzęt, żeby Wojsko Polskie odstraszało ewentualnego przeciwnika. A więc liczniejsze Wojsko Polskie, wyposażone w zmodernizowany sprzęt, wyposażone w nowoczesny sprzęt i Wojsko Polskie silniej osadzone w strukturach Sojuszu Północnoatlantyckiego, szczególnie w relacji z Stanami Zjednoczonymi, z Armią Stanów Zjednoczonych, tą najpotężniejszą armią na świecie, daje gwarancję bezpieczeństwa. Mówiłem o wartości programu, planu modernizacji technicznej do dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, to jest sto osiemdziesiąt pięć miliardów złotych. Potrzeby są znacznie większe. Potrzeby sięgają, można powiedzieć w ten sposób, że drugie tyle. Ale te potrzeby realizujemy, zaspokajamy je skutecznie w perspektywie czasowej, również dłuższej, dlatego że z mojej inicjatywy bardzo się cieszę, że parlament, prezydent przyjęli wydłużenie perspektywy planistycznej do piętnastu lat, a więc pracujemy już nad planem modernizacji technicznej do dwa tysiące trzydziestego czwartego roku. Osiągnięciem rządu Prawa i Sprawiedliwości jest także wprowadzenie ustawy z dwa tysiące siedemnastego roku, która zwiększa wydatki na cele obronne do dwóch i pół procent w dwa tysiące trzydziestym roku, a więc te nakłady finansowe z roku na rok rosną. Możliwości z roku na rok są coraz większe. Skutecznie inwestujemy w obronność dla rządu Prawa i Sprawiedliwości, dla rządu pani premier Beaty Szydło i teraz pana premiera Mateusza Morawieckiego. Bezpieczeństwo było, jest i będzie priorytetem.
Rafał Lesiecki, Defence dwadzieścia cztery. Dzień dobry. Pytanie o program Harpia, to znaczy, co to znaczy, że to jest program priorytetowy, o jakiej perspektywie mówimy i czy jeżeli mówimy o myśliwcu piątej generacji, to czy jesteśmy skazani na F trzydzieści pięć, czy mamy inne możliwości? Pytanie o Miecznika, czy to ma być bardziej korweta, czy bardziej fregata? I pytanie o Orkę, czy z pociskami manewrującymi, czy bez. Dziękuję.
Samolot wielozadaniowy piątej generacji jest potrzebny. Zastanawialiśmy się nad tym. Podpisanie dzisiaj przeze mnie planu Modernizacji technicznej było poprzedzone bardzo wieloma naradami, grami decyzyjnymi, odprawami, konsultacjami. Rozmawialiśmy o tych sprawach, również zasięgaliśmy opinii ekspertów Sojuszu Północnoatlantyckiego. Ten samolot jest niezwykle istotny, dlatego że wzmacnia zdolności bojowe również części obecnie posiadanej floty, a więc samolotów F szesnaście. Jesteśmy zdeterminowani, żeby zastąpić postsowieckie samoloty, które nie mają wartości bojowej, które są wysłużone. No i ten przypadek tragiczny sprzed roku, kiedy zginął pilot pilotujący miga dwadzieścia dziewięć, też powoduje, że program Harpia, a więc kupienie samolotów piątej generacji jest naszym priorytetem. Dlaczego piątej generacji? Dlatego, że chcemy doprowadzić do skoku jakościowego, jeżeli chodzi o sprzęt, w który wyposażone jest Wojsko Polskie. Tak jak przed laty takim skokiem jakościowym było kupienie samolotów F szesnaście, tak teraz kupienie samolotów piątej generacji to będzie przełom. I to będą zdolności interoperacyjne, które spowodują, że również możliwości odstraszania przeciwnika znacząco wzrosną w przypadku Wojska Polskiego. Samolot piątej generacji, pan, panie redaktorze, wie, że prowadzone są różnego rodzaju prace badawcze, wiadomo, jaki, jakie są możliwości na rynku, jeżeli chodzi o kupienie samolotu piątej generacji. Zależy, zależy mi na tym, żeby w jak najszybszym czasie wyposażyć Wojsko Polskie w samoloty, które, które wzmocnią zdolności bojowe Wojska Polskiego. Jeżeli chodzi o marynarkę wojenną, to mówiłem już o tym, musimy poradzić sobie z problemem wynikającym z zaszłości. Zresztą wszystkie te problemy wynikają z wieloletnich zaszłości, z niedoinwestowania, jeżeli chodzi o Wojsko Polskie, z faktu, że skoro już tak pan dokładnie pyta, kiedy przez osiem lat rządziła koalicja P O P S L, nie wydano ponad dziesięć miliardów złotych z pieniędzy, które były przeznaczone na wydatki obronne. Gdyby te pieniądze wówczas zostały zainwestowane, z całą pewnością dziś sytuacja, jeżeli chodzi o jakość sprzętu Wojska Polskiego, była, byłaby lepsza, ale tego nie zrobiono. A więc dziś koncentrujemy się przede wszystkim na tym, żeby, żeby zdobyć zdolność pomostową, jeżeli chodzi o okręty podwodne. I to jest ta dziedzina, która będzie w pierwszej kolejności rozstrzygana.